Dzień dobry lub dobry wieczór, zależy, kiedy ktoś to ogląda. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z przygód Sebastiana. Sebastian Castellanos, tak to się chyba wymawia, nie wiem. Dzień dobry, dobry wieczór, zależy, kiedy ktoś to ogląda. The Evil Within 2, nazwa skaleczona, przepraszam. Lecimy dalej. I dobra, pojawiliśmy się tutaj za sprawą teleportacji zwanej też szpikiem. Jesteśmy tutaj.
This must be City Hall.
Tam jest ratusz.
Gotta stop this guy and save
Okej. Zobaczmy mapę. Punkt zapisu, czyli tutaj jest tego przy... Okej. Wyjmij broń. Przeładuj wszystko, co się da. Okej. Okej. Tu jest ratusz. Oho. Zjawa? Nie, to ten ziomek.
It's him.
Tym razem się nie zawaham. Halo, mogę do niego strzelić? Pewnie, że... Zaraza.
Fuck is that?
Rozdział 5, zasadzka. Co to jest? No bo tu chyba nic nie dadzą.
Not sure I'm ready for this. But I can't turn back now.
Nie mam odwrotu, tak? Uuu, kolego. Uuu, zna mnie. Znaczy nie zna mnie, tylko po prostu nie czekał.
Yeah, just you wait, asshole.
Spodziewa się mnie, no cóż, bierzemy. O, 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 boli. Tylko jak ja miałem przejść ten drut kulczasty, co? Jezu, co tu się dzieje? Okej, drut zniknął. Ciekawe. Podejrzane. Okej. Gra mi po prostu sama tu idzie. Spoko. <clears throat> Oho. Oho, oko się otworzyło. Czym ty w ogóle jesteś, typie? O nie, poznaję tą głowę. To jest ten potwór z piłą. O, nie. O nie, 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 nie. Tak, to jest ten potwór. Tak, to jest on. I co robi tu ta piła? To jest boss fight, tak? Oczywiście, że tak. Nie jestem chyba na to gotowy. Uciekam tutaj.
Uruchomiłem coś. Z buta. Okej, to daje mi szansę na ucieczkę, tak? Skrzynki, bierzemy. Dużo skrzynek. Nie. Wiej stąd. Nie widzicie, kumpel. Może jednak! Uhuhuhu! Tu jest jakaś pułapka. Musimy ją ominąć. Problem w tym, że tego się nie da ominąć. Wlazłem do śmiertelnej pułapki. Dobra, zmieniłem zdanie, jak stąd uciekam. Sorry, spadam stąd. Weź proch. Proszek dymny się przyda akurat. On dalej mnie widzi. Ona, co to jest w ogóle? Czy to jest jakaś tarcza? Chyba tak, bo uwięziłem ją w czasie. Czyli chyba udało mi się uciec, muszę go to pokonać. Okej. Ustąpiło. Zgubiła mnie, prawda? Tamtędy. Wiecie co? Nie chcę ryzykować, ona bardzo dużo bije. Chcę sobie wziąć jeszcze jedną apteczkę. Tu się mówi walić to. Zwę to ryzykiem. O, zauważyłem ją, świetnie. Tak po prostu mnie zauważyłaś? No co ty? Wal to. Niech ginie. Niby shotgun, ale nie mogę do tego podchodzić, to jest o wiele silniejsze ode mnie. Dobra. Czy ja spudłowałem? Chyba nie. Bolało, co? Dobrze, dobrze, dobrze. Spokojnie, nie panikujemy. Jeszcze raz. Teraz. Uciekamy do tej pułapki. Postaramy ją ominąć. Się ją ominąć, co nie? Ale może jednak nie, bo nas goni? Ona walnęła w tę pułapkę, okej, biegniemy dalej.
Unik! Dziki uniki. <gasps> O fuck. Unik. Świetnie. Tam jest pułapka. Tam nie idziemy. Strzelaj! <laughs> Jeszcze. Dobra. Nie chciałem tego podnieść, ale już tak wyszło. Szybciej odnawiaj tą staminę, typie. Właź tu. Na górę. Dzięki, że mi skrzynki niszczysz tak w ogóle, kumpel. O, niech to. Taki może chodźmy w drugą stronę, tamtędy. Tam jest masa pułapek. To idźmy w inną stronę, skoro tak. Cholera, ja to nie trafiłem. Amunicja by się przydała, nie powiem. Au. To tylko draśnięcie. To tylko draśnięcie. Złapała mnie? Co się stało? Uuu, zabiliśmy ją! Zabiliśmy ją! Oh yeah! Ej, serio, udało się! O kurczę, to nie był jednak taki trudny przeciwnik, co nie? Wystarczyło omijać go i trafnie strzelać. Pięknie. Dobra, mamy to teraz czas to w całe miejsce zlutować. Lutujemy calusieńkie to miejsce. Tutaj nie ma nic, okej. Spoko. Bełt. Bełt się przyda. Wrócę po niego. Bełt to jednak bełt, mówię wam. Wybuchowy bełt. Uuu, widzicie coś nowego. Bierzemy to. Wybuchowe się mogą przydać bardzo. Nie chcesz na to wejść? Okej, to pójdę przez krzaki. No i pięknie. Tam widziałem opcję, że można te pułapki rozmontować. W tym autobusie przez ścianę prawie rozmontowałem. Także teraz idę właśnie to zrobić. Idę tę pułapkę rozmontować. Okej, tu chyba zebrałem wszystko. Patrzcie, ile części, kurczę. I bełtów ile, ojojoj, i amunicji, ojojoj. Bierz, dymne bełty, lubię bardzo. Widzę w nich bardzo duży potencjał. Bierz to wszyściutko. Przeładowane, przeładowane. To albo jeszcze nie przeładowuj. Jeden bełt dymny, jeden bełt wybuchowy, jeden elektryczny. Dobra, zostaw sobie może wybuchowy.
Strzykawka z lekiem. Proch. Użyj. A, mogę trąbić. Ciekawe. Idziemy tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. Jak to się rozmontowuje? Mam podejść po prostu? Nie. Nie, teraz spróbuję kopnąć to. Że tu pułapkę ruszy. Co to za oszustwo? Bo się przez to przebiec, bo to jeszcze mnie zabije, ale to nie działa. Halo! Okej, to nic nie zrobiło na szczęście. O! To mogę wziąć. Bierz! Bierz! To mogę zniszczyć. Niszcz. Sygnał żadny. To są w ogóle jakieś drzwi. Zaraz tam zlutujemy. To jest pewnie też, wiecie, to jest pewnie też skrytka. Tak jak tamte, no. Boże, tamte ogrodzenia, wiecie, które. Co można było się tylko wejść i schować. Dać sobie chwilę wytchnienia, co nie? Bełty do mojej kuszy. Harpun, pięknie, ale lutu. Pięknie, widzicie, to było mocno zabezpieczone, bo to tyle lutu jest. Wszystko się wyjaśniło. Dobra. Przeładujmy teraz, jak już mamy full magazynek. Już tak to ujmę. O, od razu lepiej. To jest przeładowane. Tu weźmy sobie harpun. I to jest... Nie użyliśmy w ogóle snajperki. Okej, co mamy tutaj? Zamknięte. O, okej. Pchnij. To coś nowego. No dawaj, dawaj. No proszę. Czy my już nie możemy wrócić? Nie możemy wrócić. O. O kurczę. Gdzie my żeśmy poleźli? Tu gdzieś zeszliśmy do jakichś drugich drzwi. Pięknie. No, jest jakieś drugie wejście tutaj odkryliśmy. Kurczę, kozak. Tutaj nic nie ma. Przoduj. Ten jeden pocisk zawsze się przyda.
Tu jest ten potworek. Ale słodziak, co? Okej. Załatwmy go na cicho. Okej, idzie sobie tutaj. Poczekamy, aż pójdzie w drugą stronę. Teraz. Bankson, mamy cię. Bez robienia niepotrzebnego hałasu i bez zmarnowania amunicji. Co dalej? To musimy odsunąć, to widzę. O, przenika przez ściany, świetnie. He! Przesunięte. Idziemy tutaj do drzwi. Z buta. Okej, drabina. Skorzystam. Jesteśmy w ratuszu, to było jakieś tylne wejście. Okej, ciekawe. Jest zapis. Jest warsztat, elegancko. Części broni mamy sporo. Czekajcie. Jeszcze troszeczkę. Za niedługo tu wrócimy. Zapis zaraz sobie zrobimy. Tych szafek nie możemy otworzyć. Ty się ruszasz, ty żyjesz!
Who's there? It's okay. Harrison, right? I'm not one of them.
O kurczę.
Who are you? Don't worry. O'Neill sent me. I thought I was the only one left. I'm looking for the core. Where is she? Is she here?
Mów, dawaj.
Second floor, the stable field emitter. Emitter? Forget about that. I'm here to find the core. You must turn on the emitter.
Okej, mamy włączyć emiter.
It'll stabilize the environment. Without it, Union will completely collapse.
Okej, czyli najpierw emiter, a później rdzeń.
The core won't matter. Turn it on. It will affect his power. His power? You mean... Take this. Use it to turn on the emitter.
Ua. Ale patrzcie, ktoś tu żył. Tylko spóźniłem się.
Another team member down.
Wish I could have gotten more info. Don't worry, Lily. I'm still gonna find you.
To był członek drużyny. Kurczę. Raport. Rozbudowa Union została wstrzymana. Utrzymanie oryginalnej mapy jest w tej chwili najważniejsze. Poza pojawieniem się pęknięć lądu i utratą kontroli nad atmosferą, doszło też do zakłócenia symulacji cyklu dobowego. Zastosowano środki mające na celu przeciwdziałanie awariom systemu, jednak zaczęły też napływać zgłoszenia problemów wcześniej nieskategoryzowanych. Ach, polski. Mieszkańcy doświadczają nadpisywania pamięci. Otrzymujemy również zgłoszenia przypadków niewyjaśnionych cielesnych zniekształceń oraz agresywnych zachowań. Prosimy o radę. Ok, emiter, potem Lily. Bierz rurę. Chciałbym części, tak 25 części bym uradowany. Dobra, czas na zapis. Pyk, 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 zapisik. No, pięknie, mamy zapisik. Wynosimy się stąd. Z buta. Latarka włączona, włączona, spoko. To jest chyba główne wejście, tak? Czekaj, spojrzę przez okno. Nie, okno jest. To wygląda jak główne wejście, którym miałem wejść, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje, tak to wygląda. Nic tu nie ma. Apteczka, dobra, użyjmy tej. Żeby jej tu nie zostawiać. O, miałem całkiem sporo życia, no trudno. Chciałbym jakieś części. O Jezu, światło. Nie mam tyle części. Prawda? Ekwipunek. Komponenty. Nie, gdzie to jest? Nie mam tego pokazanego, no trudno. Wbijamy. Nie ma? Jest. Nie ma? Jest. <laughs>
That's his M.O. He's somewhere in here.
O, czy to jest kolejny chłop z drużyny, czy to jest jakiś po prostu chłop z ochrony? Nie wiadomo. Dobra, wbijamy przez główne drzwi, co nie? Strzelba przygotowana. Coś spadło.
Okej. Dość cicho. Przyznam. Kwiatek. Mam już ich sporo. Co może jednak wezmę ten harpun? Bo on zabije na hita, jest bezgłośny. Otwórz.
What's this about?
Okej. To jest manekin. To jest tylko manekin.
What's this? This camera's so old. Must mean something.
Obróć. Mogę sobie ją obracać, mogę coś tego. A co robi kamera? Obsługuj.
Nothing. What am I missing?
To jest jakaś zagadka, tak? Okej, mam pomysł. Mam otworzyć to. Czyli tak, kwiat muszę wziąć. O, popatrz na to. Ona stoi na wprost, a kwiaty są włożone do doniczki. I to tyle. Obróć ją. Chyba będzie ok. Umieść różę. Spróbuj teraz, tylko jeszcze ostrość wyłapiemy. Żeby wiecie, zmień ostrość. Ok, ja mam tylko te dwa poziomy, tak? No to teraz.
Same dress.
Nie. Jest minimalnie krzywo, nie ten klawisz kliknąłem, przepraszam. Muszę ją minimalnie wziąć w nie w tą, w tą. I to wszystko. Czekajcie, tutaj to. Właśnie, że to muszę naszyjnik umieścić. O właśnie, od razu lepiej. Teraz powinno zadziałać. Chyba że wtedy było dobrze, tylko bez naszyjnika było. Heh.
Tak, dokładnie. Było dobrze, tylko że bez naszyjnika. O, co za łeb. Obróć w tą stronę. Teraz. Pyk, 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 pyk. I teraz robimy focie. O, coś się zmieniło. No i mamy coś. Coś tam pisze, co tam pisze? Doceń sztukę. A, tak, doceń sztukę. Okej, już nie mam powrotu.
Appreciate the art. Fine. As long as it gets me closer to you, I'll play your game.
Co teraz? Sztuka.
Oh. Who comes up with this stuff?
Okej, patrzę na jego obrazki po prostu?
Oh, it's ticking. The pendulum stopped.
Oho, coś się zmieniło. To jest Lily, prawda?
That's Lily. This guy's playing with me.
Coś tu jest. Okej, tego nie będę czekał, bo historia, wiadomo, jak ktoś będzie chciał, to sobie po prostu przerwie nagranie i odczyta.
I remember that. Still a cold case.
Lekko dygłem. Okej. Słyszę muzykę.
Aha.
Naturally so. It is my work, after all. Death preserved on silver nitrate.
Mhm.
Like a fly in amber. Beautiful.
A ten to kto? To nie jest głos tego szaleńca. Co teraz? Jakieś tu obrazy są? Coś ten tego? O, proszę. Nie chcę tu wchodzić. Te szafy wyglądają tak podejrzanie. Czekaj, tam coś jest. Ach, jebać. O nie, okej, to biorę przez po prostu tego, okej. Huh, co mamy tym razem? Czy to jest zdjęcie Agent Mobiusa w lobby ratusza? Okej. Patrzcie, kurczę. No cóż.
Another one. But what's he after?
Jest coraz lepiej, co? Wiecie co? Za tamte drzwi pójdziemy sobie w następnym odcinku, także ja się z wami żegnam. I do następnego, także cześć!